Nie ma geniuszu bez ziarna szaleństwa. Pod takim hasłem odbywa się tegoroczna 14. już edycja Beskidzkiego Festiwalu Nauki i Sztuki. Festiwal już na stałe wpisał się w kalendarz imprez mających miejsce na Podbeskidziu. Organizatorzy są przekonani, że festiwal przyczyni się do integracji środowisk naukowych, oświatowych i kulturalnych regionu Podbeskidzia.
Bielsko-Biała jest w ten sposób w tej elitarnej grupie miast, które organizują Festiwal Nauki i Sztuki. Ta owa sztuka jest w naszym mieście wyróżnikiem i dodatkiem, którego nie ma w wielu miastach uniwersyteckich Polski. Także na pewno wpływa to na promocję. Pokazujemy, że jesteśmy wartościowym ośrodkiem.
Jak co roku organizatorzy dołożyli wszelkich starań, by każdy, kto odwiedzi Akademię Techniczno-Humanistyczną, znalazł w programie festiwalu coś dla siebie.
Coraz większy zakres propozycji. Każdy mieszkaniec Bielska okolic znajdzie coś dla siebie. Serdecznie zapraszamy zarówno dzisiaj, jak i również przede wszystkim na przykład jutro na rynku Starego Miasta, gdzie właśnie będą szczególne pokazy. Bo dzisiaj to będzie skumulowane między innymi na wykładach, warsztatach, a więc wszystko to, co przeciętny mieszkaniec Bielska Białej bezpośrednio nie zobaczy, ale co ukrywają laboratoria naukowe.
W uroczystym otwarciu 14. Beskidzkiego Festiwalu Nauki i Sztuki udział wzięli profesor Ryszard Barcik, Grażyna Staniszewska, Zbigniew Michniowski, Stanisław Faber oraz przedstawiciele Komendy Miejskiej Policji i Straży Pożarnej, a także pracownicy naukowi i studenci Akademii Techniczno-Humanistycznej.